Siema, siema kryptoświry. Dzisiaj mamy kolejny dzionek, kiedy znalazłem chwilkę, żeby się z wami podzielić tym, co aktualnie moim zdaniem może się wydarzyć. A zatem w dzisiejszym odcinku patrzymy na tą gehennę Bitcoina na bardzo ważnym poziomie oraz podpowiem wam, co ewentualnie może przynieść merge na Ethereum, który też zbliża się do nas niesamowicie dużymi krokami. Zatem lecimy z koksem. Oczywiście na początku filmu musicie pamiętać o ogłoszeniach osiedlowych, z których będzie wynikać to samo co zwykle, czyli ja nie jestem doradcą finansowym, wszystko co słyszycie w tym filmie nie może być traktowane jako porada inwestycyjna. E, musicie sobie znaleźć jakiegoś Mariana albo Eustachego, który jest doradcą finansowym i wam podoradza odnośnie waszego hajsu, skubnie prowizję, a później powie chlip, chlip, jeżeli coś nie wyszło. Aktualnie przy moich filmach sami na własne ryzyko inwestujecie swój pieniądz, no i oczywiście mam nadzieję, że to jest dla was jasne. Jeżeli tak, no to e, słuchajcie, oglądajcie dalej, jeżeli nie, no to y, musicie przełączyć na jakieś e, cudowne widowisko w telewizji, ponieważ ja nie będę dla was adekwatny. Em, co dalej, co dalej? Zapraszam was oczywiście na e, mojego Twittera, jeżeli działacie w krypto, zapraszam was na Instagrama, tutaj najczęściej piszecie jakieś pytania odnośnie tego, co byście chcieli zobaczyć. E, natomiast y, co oprócz tego, w opisie filmu jest link do grupy na Telegramie i też was bardzo serdecznie zapraszam. Grupa się rozwija, jest coraz fajniej i wszystkich serdecznie pozdrawiam, e, moich ziomków, e, ziomkówki e, z Telegrama. E, oczywiście pozdrawiam was e, wasz kierownik działu patokryptingu. Dobra, natomiast co my dzisiaj tutaj mamy? Słuchajcie, mówi się, że trendy tworzą się od wewnątrz, czyli tak jak tornado, natomiast no ciężko cokolwiek zauważyć aktualnie na Bitcoinie. Tutaj jakakolwiek analiza, jakiekolwiek formacje świecowe, paterny, których byśmy mogli szukać, tak naprawdę leżą i kwiczą, z uwagi na to, że my jesteśmy po raz enty w konsolidacji, tak? Jesteśmy po prostu w takim, e, tak jak widzicie, range'u z tego zakresu i tu się nic nie dzieje. To jest średnia krocząca setka i ku smutkowi niektórych osób na dziennym wykresie została zrespektowana i cena została zepchnięta. Ja Wam w poprzednim materiale wideo pokazywałem, że Bitcoin na tym etapie ma około czternastu, trzydziestu, wtedy dziewięciu dni wychodziło, żeby dobrnąć do zewnętrznej części kanału. Zewnętrzną część kanału już kilkukrotnie widzieliśmy, że niestety nie jesteśmy w stanie przepchać. Czy, czy kilkukrotnie. Raz żeśmy do niej dobili, natomiast po spadkach była konsolidacja, spadek, konsolidacja, spadek, konsolidacja, spadek i mamy konsolidację i pff, może być pomidor. Więc żeby pff, Pomidor się nie ziścił, potrzebujemy jakoś ten rynek odwrócić. No i teraz tutaj mm, bardzo ważna kwestia. Wszyscy dobrze wiedzą, przynajmniej wszyscy, którzy patrzą na ten wykres z dalszej perspektywy, że ten poziom, na którym my tańczymy, tak jak ja nagrywałem w ostatnim odcinku, że Bitcoin stoi nad przepaścią, to ten poziom właśnie jest taką przepaścią. To jest dla nas, słuchajcie, taki trochę deadline, bo później, tak jak wspomniałem, dwanaście tysięcy lub dziesięć tysięcy to może być naprawdę to the piwnica zamiast to the moon, no i pff, pomidorowa chlip, chlip i brak hajsu w portfelu. Natomiast to, co się dzieje, yy, inaczej, co ja robię, jeżeli nie mogę uzyskać, yy, nie wiem, jakiegoś patternu, jeżeli w ogóle mi się w jakkolwiek wykres nie układa i tak dalej, nie mogę odczytać żadnej bearish flag, nie mogę nic zrobić, co by mnie interesowało, tylko widzę długą konsolidację i nic więcej. Przede wszystkim, tak jak Wam mówiłem, konsolidacja, jeżeli do niej dochodzi, to często jest po niej kontynuacja trendu. Tak to powinno wyglądać. Natomiast jeżeli nie mamy żadnego patternu, to skupiam się zawsze bardzo mocno na wolumenie, a wolumen, słuchajcie, to jest jakiś w ogóle ultra me-, mega, e, uga buga kosmos, e, w stosunku do tego, co działo się w przeszłości. Zobaczcie, jak ja cofnę wykres, mm, to możecie sobie popatrzeć, jakie wolumeny się pojawiały wcześniej. Tutaj macie tą średnią wolumenu i zobaczcie nagle jebudu. E, więc jeżeli mówimy o to the moon, to na razie to the moon to mamy wolumen. E, i co to może oznaczać? Przede wszystkim, jak spojrzymy sobie na tygodniówkę, to na tygodniówce generalnie troszeczkę mamy kupę, bo taki układ pokazuje nam, że ta świeca tygodniowa, która się będzie zamykać teraz, em, bardzo podobna jest do świecy Shooting Star, czyli spadającej gwiazdy. Tak naprawdę można to określić jako Shooting Star. Generalnie dlaczego ona może nie mieć znaczenia w tym momencie? Ponieważ Shooting Star powinna pojawiać się po trendzie wzrostowym, gdzieś na schyłku tego wzrostu, jako informacja, że nie mamy siły pchać ceny dalej, będzie pomidor. Ponieważ mamy długi knot do góry i generalnie pozycje długie nie są w stanie się utrzymać i wtedy dochodzi do spadku. Jeżeli przy trendzie spadkowym pojawia nam się coś takiego jak Shooting Star, to może nas informować, że naprawdę zbliżamy się kolejne milimetry nad tą przepaść i może się wyłamiemy, tak? Ponieważ jak powiększycie sobie ten wykres i zobaczycie, presja ceny była pchana do góry, o, ale fajnie, ale fajnie, w końcu coś dobrego, pff, pomidor. I kończymy dużo, dużo niżej, nie byliśmy w stanie utrzymać dobrej ceny przy mega, mega wolumenie. No i co z tym wolumenem na tym ważnym poziomie, bo to też musicie mm, brać pod uwagę. Wolumen generalnie, ja nagrywałem o tym poradnik i uwielbiam yy, się w niego bawić, ponieważ naprawdę czasami przy skalpowaniu lub przy otwieraniu pozycji na mniejszych interwałach mega, mega pomaga. Natomiast ostatnio mówiłem, że duży wolumen był, zobaczcie, przy jakim wolumenie mieliśmy ogromne spadki i tu kolejny raz duży wolumen i cena się w ogóle nie ruszała i skończyło się to e, wytłuczeniem ceny w dół, czyli pomidorem. E, I tutaj piwnica. I teraz zobaczcie, jak to działa. Jak pojawia się ogromny wolumen, to można to, ja to zawsze porównywałem sobie, jak czytałem książki i się kiedyś uczyłem odnośnie analizy technicznej, że normalnie mówiąc najbardziej w prosty sposób, mamy tu bitwę pod Grunwaldem. Totalnie. Mamy po prostu jedną wielką rozpierduchę, każdy pcha w swoją stronę i teraz kto się pierwszy wystrzela, komu braknie amunicji w tej walce, ten niestety polegnie z kretensem. I tutaj, jeżeli bierzemy pod uwagę, że to jest bardzo ważny poziom, możemy mieć typowe zjawisko akumulacji. Czyli co nam mówi taki wolumen na takim ważnym poziomie? Mówi nam o tym, że zaczęło się zbieranie kapuchy, czyli tak jak sama nazwa mówi, akumulacji. Teraz niedźwiedzie strzelają ile mogą i czym mogą w stronę byków, czyli jest walka, żeby zepchnąć cenę niżej, a byki generalnie nadal atakują i stąd mamy potężny wolumen, bo jest bardzo dużo rąk w grze, tak? Czyli coraz więcej rąk do gry zaczyna wchodzić, natomiast cena się nie rusza, czyli tak naprawdę żadna ze stron, żadna, czyli ani lewa strona, ani prawa strona nie ma w tym momencie przewagi. I pierwsi, którzy się wystrzelają, właśnie kończą w ten sposób. Zobaczcie, co się wydarzyło tutaj, tak? Czyli ogromna walka, bo ogromny wolumen, wystrzelali się i niedźwiedzie i zobaczcie, jak to się kończy. Więc możemy doświadczyć oczywiście, teraz to zabrzmi śmiesznie, no bo po co analizować cenę, <laughs> cenę, skoro ktoś może powiedzieć, że cena wzrośnie lub spadnie. Sami możecie na to wpaść, nie musicie w ogóle analizować. Natomiast cała zabawa polega na tym, że tutaj kluczowe będzie, tak jak pisaliście nawet sami na grupie na Telegramie, jedno tąpnięcie, jedna informacja, jeden negatywny news na przykład z U S A i mamy wtedy i pomidor to the piwnica. Ja osobiście em, myślę, że ta faza akumulacji, bo ewidentnie ona powstaje, tylko pytanie, czy ona będzie bodźcem do odwrócenia się tego trendu. E, ja osobiście myślę, że możemy tyle siły nie mieć. Dlaczego? Ponieważ aktualnie my jesteśmy w mega, ale to mega potężnym trendzie spadkowym i dobijamy dopiero do zewnętrznej krawędzi. I myślę, że wiele osób ma taki kanał spadkowy zaznaczony i będą czekać na to, żeby Bitcoin w końcu wyszedł bokiem i może tu dopiero spróbował. Przede wszystkim na wykresie dziennym nie jesteśmy w stanie tej średniej się przebić, no i zobaczymy, czy będziemy w stanie wyjść tutaj. Jeżeli faktycznie ten potężny range, który powstał razem z wolumenem tu w tym miejscu jest tą fazą akumulacji, to niedługo zobaczymy ładne odbicie. Natomiast pytanie, czy będziemy mieli siłę, żeby z tego potężnego i długiego kanału spadkowego jakkolwiek wyjść. Także aktualnie ten potężny wolumen daje bardzo dużo do myślenia. Tu się bardzo dużo dzieje, to jest bardzo ważny poziom. Natomiast jeżeli go Bitcoin odpuści, przegra, to to tąpnięcie, tak jak Wam mówiłem, że Bitcoin stoi nad przepaścią, będzie przeogromne. W związku z powyższym proponuję Być ostrożnym. Jeżeli ktoś chce znać moje zdanie, sam osobiście aktualnie mam pozycję shorta otwartą, z zabezpieczonym już zyskiem, bo tam jest dwadzieścia dziewięć procent aktualnie, teraz będzie dwadzieścia pięć, dwadzieścia cztery procent, ponieważ to jest zielona świeca. Natomiast zabezpieczenie mam tej pozycji już w tym momencie z uwagi na to, że uważam, iż ten wystrzał w górę, mimo że to wygląda jak typowa akumulacja przy wolumenie, może się nie wydarzyć, ponieważ jest maksymalnie dużo czynników negatywnych, czyli wojna S E C z kryptowalutami, inflacja na całym świecie, niepewna sytuacja energetyczna przed zimą i raczej tutaj dużego napływu kapitału z ulicy nie będzie. Ulica albo zbiera chrust, albo szuka węgla. Taka jest niestety prawda. Wracając dalej do pozostałych kwestii, które chciałbym Wam powiedzieć, no to oczywiście standardowo, jeżeli się przyjrzycie na S O P R, S O P R w ostatnich dniach nadal jest na, na minusie, czyli krótkoterminowi w tym momencie hodlerzy nadal są skłonni sprzedawać ze stratą, nadal nikt nie osiąga zysków. Może się to wydawać logiczne, ktoś powie, no jak można osiągać zyski nawet yy, jak cena się nie rusza, natomiast to nie jest dobra odpowiedź, yy, dobra informacja, tu po prostu ludziom jest przykro. Yy, I oczywiście M V R V, yy, yy, czyli wykres, który teoretycznie jak go powiększycie, miał nam pokazywać dołek, bo tak w historii było, że wybicie tego mm, poziomu tutaj sugerowało nam dołek, a wybicie góry wierzchołki i faktycznie dwukrotnie się to potwierdziło. M V R V na razie leży i co gorsza, jak sobie go powiększamy, to widzicie, że wcale po tym chwilowej euforii w lipcu i po tym wyjściu mamy znowu zejście z powrotem do tej fazy, gdzie niby mieliśmy mieć dołek. No i jak widać niestety e, zawijamy się, to jeszcze powiększymy, zobaczcie, zawijamy się ciągle ku dołowi, więc y, ten dołek to wcale nie musi być dołek. Jak nam pęknie te dziewiętnaście tysięcy, naprawdę możemy y, konkretnie runąć. Mm, I teraz kolejna informacja, czyli Ethereum, zbliża się nam ten merge na Ethereum, e, co oczywiście już wszyscy, którzy inwestują w krypto, wiedzą. E, wszystkie nadzieje, wszystkie radości, które są przy tym merge'u powiązane, ja myślę, że są jakby po części uzasadnione, ponieważ każdy liczy, że to będzie jakiś taki mega bodziec na rynku, który wystrzeli krypto z powrotem na jakąś hossę. Wątpię, ale na pewno jest to jedno z większych wydarzeń, myślę, na rynku krypto, jeżeli chodzi o tego merge'a w, w ostatnich dobrych kilku latach. No i teraz słuchajcie, co ja wam chciałbym powiedzieć. Przede wszystkim merge na krypto może nam dać ym, odwrotną reakcję do tego, co wszyscy myślą, że się wydarzy, tak? Chciałbym, żebyście byli się tego świadomi i byli ostrożni, ponieważ tak jak napisał ktoś na grupie, to chyba nawet Dawid pisał, Dawid, też cię pozdrawiam, jedna osoba napisała, że wzrosty pod merge już były. Smutne, ale może być bardzo, bardzo prawdziwe. Być może ta pompka, która powstała, czyli ta pompka, która się zaczęła od czerwca, teraz do połowy sierpnia, to być może ta pompka to były właśnie wzrosty pod merge. E, I uwaga, bo teraz tak, co się może wydarzyć? Nie wiem, czy myślicie o tym, że oprócz merge'a i oczywiście o Ethereum, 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 o Ethereum będzie na Proof of Stake, o ale fajnie, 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 to jeszcze są tacy ludzie jak na przykład górnicy. Ja o tym już mówiłem przy, przy paru słowach wcześniej o Ethereum, że górnicy, którzy kopią Ethereum aktualnie w, w protokole Proof of Work, mogą uciekać, jeżeli my będziemy na Proof of Stake przechodzić gdzie indziej, tak? I teraz mamy taką zależność, zobaczcie, oni mogą zakumulować to wszystko, co mają i nagle to wszystko wyrzucić i spuścić jak wodę w sedesie. Więc musicie mieć czujność, ponieważ to może być tak, że jeszcze tu będą chwilowe wzrosty i nagle jak tyle monet zostanie spłukanych po prostu jak woda, nie powiem w czym, to możecie się grubo, grubo zdziwić, prawda? Wystarczy jedna nutka niepewności i bardzo dużo się może krwi rozlać. E, polecam wówczas, tak jak mówiłem wcześniej, patrzeć na Ethereum Classic z uwagi na to, że Ethereum Classic może być faktycznie, e, może dostać kopa w momencie e, właśnie merge'a i dziwnych ruchów na sieci. Bardzo ważna kolejna rzecz, którą chciałbym, żebyście wiedzieli, że Ethereum w przeciągu swojej historii miało ogłaszanych wielu wrogów, między innymi Cardano. Cardano kupuj rano, tak kiedyś mówiłem, i Cardano miało zrobić e, shit, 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 fuck, fuck, fuck i kill, kill, kill Ethereum. E, natomiast nie do końca tak się stało. E, również Solana miała być shit, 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 fuck, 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 kill, kill, kill Ethereum. E, I teraz uwaga, ponieważ oczywiście Solana miała ostatnio parę, kilka złych informacji, w sensie tam, o, że to znowu runie, że to będzie jak Luna i uga buga i długa struna. Natomiast co bym chciał wam powiedzieć, w momencie, kiedy cokolwiek przy Ethereum, przy tym merge'u by nie poszło, to może się okazać tak, i ja jestem wręcz bardzo przekonany, że Cardano może dostać ciekawy napływ kapitału, jeżeli cokolwiek z merge'em wyjdzie nie tak. Zostawiam was z tą myślą i uważam, że moglibyście e, pomyśleć o, o takim rozwoju, tym bardziej, że jak popatrzymy na wykres Cardano, jesteśmy w przeogromnym range'u na kolejnym poziomie, gdzie tak jak widać e, okolice czterdziestu centów, bardzo ładnie respektowane, odbijane wielokrotnie i bym się nie zdziwił, że jeżeli coś przy Ethereum nie pyknie, zobaczymy tu nagle drugie piętro. Tyle ode mnie, życzę Wam e, miłej niedzieli i oczywiście, tak jak Wam obiecałem, przejrzałem projekt, o którym pisaliśmy ostatnio na Telegramie, na grupie, czyli ten Stable Fund. E, nie tylko przejrzałem, ale też sobie odpaliłem, żeby Wam nagrać wideo dokładnie co i jak się tam robi. Jeżeli ktoś chce być hardkorowym hardkorowcem, to pozna moją opinię w następnym wideo, czyli już do połowy następnego tygodnia. Trzymajcie się, wypoczywajcie, cześć.